Buuu! Ale zrobiło się? Ale robiło się?
Co się zrobiło?
To będzie taty.
To będzie moje?
O tata. O tutaj.
No już idę. Ustawiaj tam.
To będzie taty.
To będzie taty.
A to będzie, ja tego nie chcę. Ja tego nie chcę.
Dlaczego tego nie chcesz?
A temu ja tego nie chciała.
Mamy super tablicę.
Mam super klub.
Mamy malucha, który się buja i patrzy, co my robimy. Tak. Patrzy się cały czas.
Mam.
Też już masz dwie tablice. Tak?
Masz mnie tata?
No mam dwie.
A już? Tak bi. Soi, bi. I bak? Nie zajmij dysketa. To gotowe?
Gotowe?
Jeden jeszcze szukaj.
To poczekaj, ja sobie tam usiądę.
Mogę się bać?
Możesz sypać.
Juhu. Jeden masz.
Teraz jak układamy?
Na wystawku. Ja taką.
Kto pierwszy znajdzie?
Ja mam katetę.
Ty masz rakietę? Gdzie masz rakietę?
Tu mam.
Ty masz rakietę? A teraz co to jest? Uwaga.
Ja mam matelkę.
Ty masz motylka znowu? Ty to jesteś szybka z tym. Cio? Bujamy się, bujamy się, bujamy się, bujamy się, bujamy się. A teraz co będzie?
Ja
Uwaga, patrzymy. O, okulary.
nie mam.
Tata też nie ma, to daj pudełko.
Masz.
Idziemy odkładać do pudełka. Następne mamy... Co to?
Ja
Co to jest?
mam. Nie wiem.
Cytryna.
Dyskina.
Cytryna, proszę. A następne? Co to będzie?
Pączek to jest.
Bączek. Kto ma bączka?
Ja mam.
A to nie od tego. A tu mamy następne. I...
Ja mam.
A co to?
Mitolki.
Pomidorki. Następne. Uwaga.
Ty masz tu.
Co to? A co to jest?
Nie wiem.
Co to jest?
Ameryko.
Maliny.
Maliny.
A to?
Tu, ty masz, tu masz. Znalazłem go.
A teraz mamy co? Kto ma? Co to jest?
To chyba zając.
To chyba wąż. A to?
Nie wiem.
Co tu jest napisane?
Miś. To nie miś. Ty masz.
Mucha.
Mucha, ty masz ją.
Mucha.
Ty masz.
Tata ma muchę? Gdzie ma tata muchę?
Tu masz.
Na nosie. A to?
Ja mam.
Oj.
To jest kula.
To jest kogut.
To jest kogoś.
A teraz to będzie straszne.
Krokodyl.
Krokodyl. Kto ma krokodyla?
Maminko.
Kto ma?
Ameryka.
To proszę.
Nie, ty musisz sama Czytałaś.
Tu jest krokodyl.
Nie, ty musisz spałaś.
Czemu? Żeby ci nie ugryzł? A tutaj mamy, co my tu mamy?
Nie.
Przełóż tą tablicę na bok. Na głowę ci spadnie zaraz. Połóż ją z boku.
Nie mogę.
Możesz, możesz, masz rękę. Kto ma pingwina?
Ameryka.
To trzymaj.
To zima. Teraz ja muszę mieć to.
No teraz co?
To salka moja.
Parasolka. I lustereczko. Lustereczko. Ale szybkie tempo.
Nie mam.
Samochodzik.
To też daj.
Teraz mamy książkę. Kto ma książkę? Tata ma książkę.
Jak będę spać, to będę ten to ci damy taski.
A tu mamy co?
Lipka.
Rybkę.
Ty masz lipkę.
Tata ma rybkę. Jedziemy dalej. Księżyc.
Ja mam.
Ty masz.
Dzięki.
Proszę. A teraz o. Cóż to?
Ameryka ma.
Sałata. A to? Co to?
Mu.
Mu, a co robi mu?
Olełaś.
Krowa.
Goła lubi się.
Masz krowę?
Nie mam, ty masz.
A teraz mamy pajacyka. No, masz pajacyka?
Mam bajocika. Dzięki. A. Jeden skok.
Niezły skok, no. Teraz mamy misia. Trzymaj misia.
Tam.
Masz misia?
Mam misia.
A to szopracz. Szopracz.
To.
Też masz szopopracza.
Dzięki. Ale mam.
I koniczynka.
Nie mam.
Koniczynka. A grafka. Ojej.
Ale nie skok.
A grafka.
Ale zrobiły źle.
Dobrze zrobiłem.
Zrobiłaś nogami.
A teraz niebieski słoń.
Zrobiłaś nogami. Zrobiłaś źle. Ty zrobiłaś, tata.
Co tam, maluch, się denerwujesz?
Ja zrobił.
Lody.
Nie mam.
Nie masz lodów?
Nie mam lodu.
Nie masz lodów?
Bla, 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 bla.
Ciekawe, kto to wygra. O ile dobrniemy do końca w ogóle, co?
Ameryka.
Amelka wygra. No, może damy radę to dokończyć, zanim nam się dzidziuś zdenerwuje całkiem.
Masz. Troszkę tam.
Lody. Masz lody?
Nie mam. Ja dzień tam dzień
A tęczę masz?
tam dzień.
A masz tęczę?
Nie mam tam dzień.
A ja mam koło.
Daję ci tętej.
I kwiatki.
Daję ci tętej.
Kwiatki. Kto ma?
Ja daję ci tętej.
Tak, a masz kwiatki?
Nie mam. Ja daję ci.
Gitara.
Znalazłem go.
No puść paluch.
Zrobiłaś je, tata.
Tulipan.
Zrobiłaś je. Zrobiłaś je, tata.
Masz tulipana?
Nie ma.
Żabka. Masz żabkę?
Mam czapkę.
A czajnik? Tata ma czajnik.
Ja tam didente.
Helikopter!
Ja tam didente.
No dobrze.
Ja tam didente. Też było ja didente tam. Ja palę.
Jak piesek jeździ?
Ma, pilota i jechał. Idę.
Szczeka i jeździ.
Mam pilota i jedę.
No. W końcu znalazłaś pilota.
To jest mamą. To jest mama. To jest mama.
Mama znalazła.
Ja to Bóg. To jest jedę. A ten szła się kamerę. A ty pokażę, jak to tam. Wiesz?